Michałowice w ramach programu Zielony Transport Publiczny na zakup autobusów elektrycznych. Witam przybyłych gości, panią wiceminister klimatu Annę Łukaszewską-Trzeciakowską, pana zastępcę prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Artura Michalskiego, panią wójt gminy Michałowice Małgorzatę Pachecką, Państw, panią przewodniczącą Rady Miasta i zaproszonych wszystkich gości oraz przedstawicieli mediów. Jest nam niezmiernie miło, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie na dzisiejsze wydarzenie. Oddaję głos zaproszonym gościom. Pani minister, proszę o zabranie głosu.
Wójt, panie prezesie, bardzo mi miło spotykać się z państwem w takich okolicznościach, a i tym bardziej miło, że to jest moja gmina. I to jest gmina, w której ja mieszkam, w której ja żyję i z którą współpracuję nie od dzisiaj i nie od wczoraj. Ta współpraca jest bardzo ważna, ja sobie ją bardzo cenię, bo tylko wspólnie na wszystkich poziomach możemy zdziałać więcej, sprawniej, bardziej efektywnie, a w tych trudnych czasach ta współpraca jest jeszcze istotniejsza. Dzisiaj spotykamy się w okolicznościach bardzo miłych, za chwilę do nich przejdę, ale spotykamy się też w okolicznościach, które wymagają od nas wszystkich współpracy i odpowiedzialności ze względu na to, co dzieje się za naszymi granicami, ale też tutaj. Ta wojna energetyczna, którą wywołał Putin, powoduje, że musimy wszyscy razem wziąć odpowiedzialność za siebie i za mieszkańców Polski. Współpraca przy dodatku węglowym, przy dodatku do ciepła, czyli do, do, do paliw różnego rodzaju, którymi ogrzewamy nasze domy, do drewna, do peletu, do oleju, do gazu, do prądu, to również jest współpraca z gminą, o którą proszę i za którą dziękuję, bo widzę, że nawet tam przed wejściem jest znak, gdzie o dodatki węglowe należy składać wnioski. Teraz tą współpracę jeszcze intensyfikujemy, jeżeli chodzi o węgiel, ale również nie tylko prosimy o pomoc, ale tą pomoc staramy się Państwu i skutecznie zapewniamy. W tej chwili w Sejmie jest ustawa, która wyznacza cenę maksymalną na, na prąd dla jednostek samorządu terytorialnego, również dla jednostek podległych, dla szkół, przedszkoli, żłobków, szpitali, ale również transportu. Z panią wójt miałyśmy okazję być razem na posiedzeniu wspólnym rządu i samorządu, gdzie ta ustawa była dyskutowana. Ta dyskusja była dobra, merytoryczna. Ja za nią wczoraj w Sejmie również Państwu dziękowałam. I to są te okoliczności wymagające współpracy ze względów trudnych, ale są też te względy przyjemne. Nie dalej jak w poniedziałek wręczałam czeki na Miasto z Klimatem. Mam nadzieję, że w kolejnej edycji nasza gmina również W tym odbetonowaniu świata i w promowaniu ciepła systemowego wystąpi. Jest szereg programów dla mieszkańców, Mój prąd, moje ciepło, czyste powietrze, które spowodowało, że dwa Bełchatowy mamy na dachach Polaków. Tutaj również ta współpraca jest. No a dzisiaj czysty transport publiczny, dwa autobusy, które będą współfinansowane przez Narodowy Fundusz, którym będą jeździć też moje dzieci, którymi ja będę jeździć, dzięki którym to czyste powietrze będzie w tej gminie jeszcze, jeszcze lepsze. Ta współpraca, o którą proszę, za którą dziękuję, o którą apeluję, jest na wielu poziomach. Moje dzieci w, w Młodzieżowej Radzie Gminy u pani wójt funkcjonują, pracują, uczą się, jak współpracować. Jest ze mną mój syn. Bardzo się cieszę, że widzi, jak ta, jak ta współpraca jest nie tylko na tym bardzo podstawowym poziomie e, mieszkańców, ale również rządowo-samorządowym. Administracja publiczna musi ze sobą współpracować. Ja w to wierzę, że ta współpraca będzie się e, umacniać, będzie się wzmacniać, będzie jeszcze lepsza. Cieszę się, że mam okazję być z Państwem w takiej sytuacji bardzo miłej. Mam nadzieję na więcej. Bardzo dziękuję Pani Wójt, bardzo dziękuję Panie Prezesie i z przyjemnością będę uczestniczyć w podpisywaniu tej umowy. Dziękuję bardzo.
Którzy oczekują właśnie czystego powietrza i te autobusy elektryczne to, to te normy wszystkie spełniają. Są zeroemisyjne, nie emitują tu w miejscu, w miejscu funkcjonowania, nie emitują żadnych substancji niebezpiecznych, żadnych pyłów, żadnych spalin, w związku z czym mamy do czynienia z transportem absolutnie zeroemisyjnym. To, to miejsce powstawania tych zanieczyszczeń jest gdzie indziej, ale ze względu na to właśnie, że wchodzimy w transformację energetyczną, będzie ono również coraz mniejsze. Gratuluję gminie Michałowice, zwłaszcza że właśnie jest to samorząd mniejsza, już słysząc, że pani minister jest tej gminy mieszkańcem, to już w ogóle powoduje, że te gratulacje są dużo, dużo większe. Bo tak jak powiedziałem, proszę Państwa, my chcemy finansować w dużej mierze albo we w zwiększonym stopniu gminy, nie tylko właśnie duże miasta i nie tylko duże gminy, nie tylko bogate samorządy, nie tylko bogate przedsiębiorstwa, tylko właśnie te mniejsze, które potrzebują, potrzebują bardziej tych środków. W związku z tym tym bardziej jest mi miło, że właśnie tutaj będziemy teraz uczestniczyć. Czeka nas jeszcze podpisanie umów na autobusy elektryczne w Warszawie, ale Michałowice są pierwsze, tym bardziej im gratuluję. Ja tylko małe podsumowanie zrobię. Dotychczas zakupi, zakupionych będzie z, z naszych środków, z środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, dzięki programowi stworzonemu przez Resort Klimatu i Środowiska będzie zakupionych ponad sześćset autobusów elektrycznych.
A właściwie to można powiedzieć, że ponad sześćset, ale sporo ponad sześćset, bo, bo blisko siedemset już, bo biorąc jeszcze pod uwagę te programy, dzięki którym kupiliśmy autobusy już do zupełnie małych gmin, do zupełnie małych gmin, tam gdzie po, po prostu jest potrzebny zmiana, potrzebna zmiana taboru z tych takich najbardziej emisyjnych autobusów, bo te biedne gminy miały te stare, przypominamy sobie takie stare autobusy, które jak podjechały na przystanek, to taki był za nimi aż smuga dymu unosiła się i tam właśnie w tych małych gminach potrzebne są te, te finansowania, tak zwane gimbusy, bo dzieci dowożone do szkoły też już są, też już mają możliwość korzystania właśnie z tego transportu takiego nowoczesnego, można powiedzieć dwudziestego pierwszego, czy nie wiem, nawet czy, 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 nie, czy jeszcze nie, nie nowocześniejszego, bo już wybiega, wybiegają w tą przyszłość, dlatego że wychodzimy z tych spalin zupełnie. Stąd też jeszcze właśnie y, to podkreślenie, że tych, tych, y, tych zakupów już jest zrobionych naprawdę sporo, a to dzięki temu, że właśnie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska zajmujemy się Funduszem Niskoemisyjnego Transportu, Narodowy Fundusz jest operatorem tego funduszu i podkreślam z całą mocą, bo to też musi wybrzmieć, są to środki krajowe, nasze polskie środki, które przekazujemy na, na te cele. Finansowanie jest w stu procentach, niemal sześćdziesiąt procent jest to finansowanie dotacyjne i około czterdzieści procent finansowanie pożyczkowe, zwrotne, ale na tyle dogodne, żeby nie obciążało zbyt mocno budżetu gminy Michałowice. Dziękuję bardzo za uwagę, jeszcze raz gratuluję i do... Aha, jeszcze chwilę pewnie, tak? Do.
Dziękuję Pani.
Prezesie, Szanowni Państwo, rzeczywiście pierwszy raz spotkałyśmy się w takiej sytuacji, że ja spotkałam mieszkankę naszej gminy, a potem okazało się, że nasze ścieżki zawodowe splotły się i jakoś zawsze spotykałyśmy się w sprawach środowiskowych, prawda? To był taki motyw naszych spotkań, a środowisko w gminie Michałowice, jak wszyscy Państwo wiedzą, jest bardzo ważne. A nasza gmina angażuje dużo swojej pracy, czasu, ale także środków w działania, które są związane z ekologią i ze środowiskiem. Są to bardzo różne działania i te działania są w dużej mierze też oparte o, o styl życia w tej gminie. W tej gminie ta gmina powstała w miejscowości, które u nas są, powstały na linii kolejki W K D, która, jak wiemy, była kiedyś, funkcjonowała pod nazwą Elektryczne Koleje Dojazdowe, więc była takim transportem ekologicznym już od okresu międzywojennego i to myślenie ekologiczne, myślę, że w tej gminie przetrwało także od tamtych czasów. Wykorzystujemy ten potencjał myślenia, że trzeba żyć lepiej U nas szczęśliwie nie ma takich autobusów, jakich mówił pan prezes, autobusów, które wypuszczają kłęby czarnego dymu i myślę, że nasze dzieci nie znają takich autobusów i oby ich nigdy nie poznały. Z tego powodu podpisanie takiej umowy, jaką dzisiaj podpisujemy, to jest kolejny krok, to jest po prostu konsekwencja tego, co w tej gminie się dzieje. A jak wspomniałam, nakłady i pracy, i środków, które w gminie przeznaczamy na cele ekologiczne, są duże, bo jest to owszem transport ekologiczny, ale jest to też ekologiczne budownictwo. To są też ścieżki rowerowe, które nam z każdym rokiem przybywają. To są nowe nasadzenia.
To jest oczywiste, naturalnie, ale wzmacnianie. Olej dzisiaj jeszcze mamy nie? Daje i i to.
Ale są.
Wierzę, że teraz jest to trudny czas, ale mam nadzieję, że tylko, tylko chwilowo. Bo i tak z tego, z tej ścieżki nikt nie zejdzie, musimy po prostu przeżyć ten czas.
Właśnie nie dodaliśmy, że tu będą jeszcze finansowane stacje ładowania parkingowe.
Tak, bo tutaj są rzeczywiście dwa samochody elektryczne, dwa minibusy, ale są też dwie stacje ładowania do tych autobusów, także mamy komplet.
Tak. Dwie stacje. O. Gratuluję.
Pani profesor, bardzo dziękuję.
I pani profesor widać?
Ja pani minister gratuluję, bo pani jest mieszkańcem.
Prawda?
Dobra. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.